Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku z serii The Riftbreaker.
Iron deposit depleted.
Udoskonala się nam tutaj punkt dowodzenia. No, silny atak za minutę. No to poczekajmy, no. Pewnie on tutaj nie będzie, ale możemy udoskonalić sobie nasze wieżyczki. Jak stoimy z energią? Jak zawsze kiepsko. 164 do góry. Znaczy kiepsko, nie kiepsko. No. Niedoborów nie ma.
Warning, hostile creatures are coming from a nearby nest. We should go there and clear it out.
Liści 12k to można postawić jeszcze jedną elektrownię na wodę, na gaz. Kompostownik liści, tu ją wsadzimy, zobaczymy, jak to potem będzie bilans wyglądał energetyczny. Aha, to nie potrzebujemy wody. Odciągniemy wodę tędy.
My sensors are picking up multiple groups of hostile creatures approaching our base.
No ale no, powstrzymamy się z tym.
Okay, we're ready for them.
No tak będzie u góry. Tak, u góry? Aha, zapomniałem o tym źródle kanopiksów całych, czy jak to tam, jak ich zwał, tak zwał. Wody mamy chyba na nadmiar nawet.
Base is under attack.
No, a tu jest błocko jeszcze jedno. Ojej, chłopaki se radzą i to dobrze. No ale nie wiem, jak tam idzie. W drugim miejscu większa horda. No właśnie, tutaj, no tu jest ich dość sporo. Musimy pracować tutaj nad wieżyczkami.
One of our walls has been destroyed.
Jedna odcięta od prądu.
Our towers are low on ammo. Build more ammunition factories.
O, proszę, tu jakaś gadzina.
Warning, a new group of hostile creatures is coming from a nearby nest.
Aha, to są te franie.
Base is under attack.
Właśnie ona puszcza te muchy. Muchy jak bombowce latają.
A building has been destroyed.
Ojej, tam się tam coś nie to.
A tower has been destroyed. There is a breach in our walls. Not enough ammunition to operate defensive towers.
No dobrze.
Tower destroyed.
Aha, jej, jeszcze my tam mamy.
Our towers are out of ammo.
No nas
Threat neutralized.
ze wszystkich stron nas tak tradycyjnie zabrakło naboi.
This will buy some time until the next attack. Let's check what's new after the HQ upgrade.
Has been destroyed. An energy connector has been destroyed. Our towers are low on ammo.
No tak.
Build more ammunition factories.
Oczywiście nasi przyjaciele. No, trochę ich jest.
A new technology has been developed.
Kulkowce.
New blueprints are available for crafting.
Ciekawe, co oni nam tutaj zniszczyli, o ile nam coś zniszczyli. O! Tutaj coś było, tylko co?
Warning! Hostile creatures are coming from a nearby nest. You should go there and clear it out.
No nie, mam wrażenie, że nic tu chyba tylko było. To było tylko chyba ogrodzenie. Wstawimy sobie furtkę. I zaraz się zajmiemy tym stworzeniem dziwnym. Tak, to jest dość sporo. Tutaj coś zniszczyli, nie wygląda. No, gdzieś tam jak coś tam krzyczał, że nam zniszczyli tower. Ale to chyba nie w tym miejscu. Energia się też zgadza, więc nam nie...
Warning! A new group of hostile creatures is coming from a nearby nest.
Nic nam nie zburzyli. Dobra. Produkcja żelaza jest też spora i węgla.
Tutaj musimy podłączyć jedną wieżyczkę. Jakoś się uchowała niepodłączona. No nie, no tutaj wygląda spoko wszystko.
I'm detecting a decrease in wind speed. This may affect our wind turbines.
No tak, mniejsza energia. Zobaczymy, będziemy z energią stali, jak wiatraki staną. No, to nie jest źle.
Wind speed is at a low today. Wind turbines are less effective.
O, o, o. Minus 170. No źle, 220 to. Dobrze.
Carbonium deposit depleted.
Postawimy tą energię. Znaczy tą elektrownię nową. Może nawet się uda uzbierać na dwie. No co z tobą jest?
Warning, a new group of hostile creatures is coming from a nearby nest.
Dobra. To wszystko możemy zamienić na żywą gotówkę. To jakiś krzaczek mi na drodze stoi, nie da się przejść. No to tutaj też.
Base is under attack.
Gdzie ta baza nasza atakowana jest? A? Nie. Coś to chyba gościu ma zwidy. A tu co jest? Nie ma prądu. Kobaltu nie ma, bo nie ma prądu. Aha, no nie ma prądu, bo wiatraki nie kręcą.
Wind is picking up again. Power generation is back to normal.
No i dalej nie kręcą. Tutaj się nie opłaca inwestować w energię, bo mamy tutaj źródło, mamy glinę, można by było coś pokombinować, ale złoże się kończy i tak za kobaltem musimy wylecieć na badanie jakiegoś tego układu planetarnego. Nie, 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 na badanie nowych stref planet.
Warning, a new group of hostile creatures is coming from a nearby nest.
Dobrze, stawiajmy więc tutaj tą Wody daje nam drugi poziom, to jest tak 3 razy 75, 225. Tutaj idzie 20, 30, 40 i 100, tak? Nie mylę się. 100. No tak, tak się nie dowiem. Trochę to mają źle To nam zużywa wody. Kultywator, no ile? 100, pisze na dole. No, czyli bez problemu. Możemy dołożyć jeszcze dwa kompostowniki
A new technology has been developed.
i jedną elektrownię.
New blueprints are available for crafting.
No nie, w ten sposób to podłączymy. Tu trzeba doprowadzić wodę. Tu jest jeden piecyk gazowy. Dobrze, zaraz tej energii powinno być znacznie więcej. W takim razie można by dołożyć jeszcze jeden generator, tylko nie wiem czy czego, czy węgla, czy...
Warning, a new group of hostile creatures is coming from a nearby nest.
W sumie jakie to ma znaczenie? Można zbudować.
New technologies are available for development.
Tutaj i tutaj. Czyli to też możemy zburzyć. Jak znam życie, to nas tu zaraz mogą zaatakować tu z tej strony, ale dobra, na razie darujemy. Musimy tego dowiedzieć się, co to za bestia dzika tam urzęduje.
Carbonium storage is full. We should construct more storage buildings.
Aha. Wpierw mieliśmy... Żelazo jest na full prawie, że... Ja bym jednak, bo tu w koło mamy jeszcze węgla, ja bym dołożył jeszcze syntezator żelaza w takim razie. To.
The technology queue is idle.
No, energię mamy, energii mamy, że Może nawet...
Select new technologies for development.
Nie, bo ona się tak waha. Zależy jak się maszyny załączają. Teraz jest plus 800, odejdzie 500 na zasilanie syntezatora, zostanie plus 300. Ok.
Tylko
Warning! A new group of hostile creatures is coming from a nearby nest.
Dobrze, gdzie to? Może się przeniesiemy gdzieś bliżej, gdzie to zwierzę jest tu. Tutaj. To schodzimy na dół.
The technology queue is empty.
Base is under attack.
Tutaj, no tak, tutaj. Znowu? Już nic nie atakuje. Co ona jakaś taka przewrażliwiona jest? Ptak przeleci, ona alarm podnosi. O. No i takie to jakieś dziwne kwiatki dyniowate. No.
It's getting cloudy. It looks like it's going to rain.
This creature is extremely hostile. It can be dangerous to our base.
Ups. Ta plujka tutaj jest okropna.
Select kill it before it kills us. We'll finish researching it in the lab. It's raining. It will decrease the output from solar panels until it stops.
O, ona jak celnie, to tylko raz. Trzeba uciekać. Na razie nie możemy się zregenerować za 11 sekund. To trochę zwiewamy. A ona biegnie za nami, to jest dzika bestia. Chyba wiesz co, spieprzymy, bo ona nas tu... A, mamy. Mamy ją. A teraz się wariatka zajęła naszymi...
Threat neutralized.
No i masz.
I wonder what made it so aggressive.
Hehehe.
Maybe we can learn something important after researching it in a lab.
Rurkę nam wcięła. Ale my nie takie rzeczy żeśmy z rurkami robili już. Dobra.
The technology queue is idle. Select new technologies for development.
No, deszcz pada, to zawsze nie wiem dlaczego tutaj jest mocniejszy wiatr, od razu energii przybywa. Mogłoby być tyle cały czas. Zaraz. Nie, no w sumie może przesadzam trochę niepotrzebnie. Zbóżmy to, bo mnie to denerwuje. I postawmy od... Ojej, to nie, no dobra, postawimy w takim razie to i to. Aha, tego się nie da. Postawić się pewnie też nie da.
A nie, może się da. No to świecić na niej, nie, no dalej świeci. Aha, teraz w tą stronę świeci. Może jeszcze raz zburzymy. Dobra, nic z tym nie zrobimy.
The rain is over.
A, dobra.
Base operations returning back to normal.
Tutaj nie ma gdzieś, no my tu mamy... Ja już wiem, musimy spojrzeć na badania.
Research completed.
Nową Rajgan, mamy Rajgan. Co to są? Aha, to są te laboratoria, kolejny stopień. Dobrze, zaznaczmy to, jak im to tak zależy. To jest nam potrzebne dopiero później. Giwery jakieś. Kolejny koszt to jest włócznia, to młot. Pięści bojowe. O, nie ma tu nic ciekawego. A tutaj? Tu już żeśmy byli. Sensory soniczne, no to jest do pancerza. Kolejna, no tak, no dopiero. Dobra, zaznaczymy wszystko. Nie będziemy marnować potem czasu, niech się nam to zbada.
Ironium storage is full. Build more storage facilities.
Tylko ja jeszcze sprawdzę, czy się tego nie da udoskonalić. No nie. A jest tu gdzieś do gazowania, ma tylko geotermy same są. No jeśli mamy masę, to możemy jeszcze sobie spróbować postawić jedną, jeszcze jedną. No co my to możemy usprawniać? Ale ja wiem, czy jest sens to usprawniać. Jak to przestaje wiać, to no dobra. Przynajmniej w statystykach nam samopoczucie poprawi. Dobrze, to już mamy albo nie mamy. Nie, nie mamy węgla. Ojej, to nam pięknie poszło tego węgla. Dobrze, po kolei. No i tak ten bilans dupy. A nie, no jest minus plus 200, ojej.
O, tu się jeszcze... Tam się jeszcze uchował jeden. Nie wiem, to chyba już wszystkie. Aha, jeszcze tutaj pod nosem mam. 2, 3. Skoro tyle tej energii mamy na plusie, to ja bym postawił jeszcze jeden syntezator do węgla. To jest do węgla? Tak, panie. Dawaj go. Dobra. I co my teraz robimy? Badania mamy 15,9, czyli nam rośnie energia. A tu już nam działa, ta elektrownia działa. Wiecie co, to ja bym postawił jeszcze dwie. Jak tej energii nie było, tak może wolę nadmiar niż brak. Wody czy nie zabraknie, to się zaraz okaże. A nie powinno, z tego co pamiętam. Czego nie ma znowu węgla? Nie no, żelazo jest czy cholerę.
A new technology has been developed. New buildings are available for construction.
New blueprints are available for crafting.
Kwatera poziom 5, no to panie, to nam tam będziemy mieli jakieś loże. Chyba. Badania kwatera piąta, poziom ukończony. Zbiornik, aha, czy to nie, to nam w sumie nic chyba nie da, bo zaraz poczekajcie chwilę. Zobaczmy na mały kaliber wieży 2000. No nie wiem, czy to jest dużo, czy mało, nic mi to nie mówi. Zasoby globalne, mały kaliber 10K. Zobaczymy, czy możemy dać jeszcze magazyn jakiś. Już nie. Nie, da się. To dlaczego mi to przy tym nie... Jezu, można jeszcze więcej. To co ja to tak kiepsko potem biduję z tym bronią? Rany, no to stawiajmy tego. Dobra.
Aha, teraz sobie jej unowocześnimy i to będziemy mieli teraz amunicji.
A large group of creatures is gathering near our base.
Dobra, 2 minuty czasu mamy na unowocześnianie, bo jak nam grozi atak, to się i tak nie można przenieść w inne rejony planety.
Prepare for an incoming attack.
Doprodukujcie te naboje, moi mili.
Pyroleum storage is full. Build more storage facilities.
Nawet można by było postawić drugą fabrykę amunicji, o ile się da. Zbrojownię się da. Pozwala konstruować nowe bronie i... A nie, to zbrojownia nam jest niepotrzebna. Fabryka amunicji. Ale jej tutaj nie ma za bardzo. Może ona jest tutaj. Fabryka amunicji do wież. No to raczej chodzi o to, żeby nam na bieżąco, jak jest wojna, żeby nam ta fabryka doprodukowywała broń, jak my walczymy. No to jest właśnie... Tam jej się unowocześnić nie da, ale powiększamy magazyny.
A new technology has been developed. New blueprints are available for crafting.
Mamy węgiel, to rządzimy. Atak, przygotuj się do ataku 2, no 16, 15, 14 minut. Proszę. Nie mam pytań.
Danger!
Będziemy.
An enemy swarm is approaching our base. Brace for combat.
Atak, gdzie mamy tych naszych przeciwników? Tutaj, czyli zaatakują nas od tej strony. Aha, jeszcze mogą tą bazę zaatakować. W sumie tutaj dół też. Chodźmy tu. O. Już lecą dupki.
Base is under attack.
Sprawdzamy, jak tutaj mamy O Jezus, ile ich jest. Aż się czerwono na tej mapie zrobiło, no powariowali chyba.
Wall destroyed.
No nie, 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 musimy tam skoczyć szybciuśko. No takiego ataku to ja się nie spodziewałem. O boski, co się tu dzieje?
Base is under attack.
No to dowcipnij się. Nie mówi, że jest baza atakowana. Chodź, to się... Dlaczego nie możemy wyjść? Aha, bo nas to chyba zaatakowało. No i te France, jak ja ich nie lubię. U. A tak to fatalnie wyglądało. A tu cisza. I nie ma źle. Dziury dwie w płocie. Damy radę. Czemu nam wieża tego nie naprawia? Wieża nam tego nie naprawia, bo jest za... Nie, bo tu nie ma wieży. Sprawa wyjaśniona. Już chciałem wezwać dowódcę wieży do raportu. No a gdzie, jak gdzie, ale wieża to musi być. Bo tutaj jest pierwsza linia frontu. A tu się jeszcze jakieś stare wieżyczki uchowały. Ciekawe, czy jak się unowocześni, to się naprawi. O! O, to dobry pomysł.
Weather conditions are changing. Wind speed is increasing.
Dobrze. Liści mamy 16 kk, czyli w cholerę.
The wind is much stronger than usual.
Tu musimy zbudować jakiś ten portal do przemieszczania. Bo no gdzieś tutaj, żebym miał blisko zaraz tutaj, może tu dalej nawet. O, tu na wybrzeżu Błocka.
Dobra. I co tam mamy tych elektrowni w 3D? No, węgla produkujemy masę. Żelaza też. Zaraz, chwila, chwila, ja tu dostawiłem elektrownię, dostawiłem. Energii mamy, no wiatr wieje, to nie ma co patrzeć na to. Dobra, przenosimy się teraz może do
Research completed.
dalej. No, a nie. Mieliśmy zrobić nowego rozpoznanie na kwasowych równinach. Dobrze, no bo to po kolei jedźmy. Wjazd do Steragrossu, rozpoznanie obszaru wulkanicznego, zbierz próbki rudy uranu. Placówka, nie, zrobiłem wpierw kobalt, bo kobalt tam nam za niedługo braknie i będziemy w kłopocie, w biedzie. Także dziękuję Wam bardzo, na tym już kończymy, to sobie zrobimy placówkę kobaltu w nowym odcinku. Dziękuję Wam za oglądanie, zapraszam do subskrybowania kanału. Jeżeli się Wam podobał film, to będę wdzięczny za łapki w górę. No i dziękuję. Pozdrawiam.